Serdecznie witam. Jest 7 czerwca. Właśnie jesteśmy w miejscowości Senec na Słowacji. Około 35 km od Bratysławy. Właśnie wzięliśmy tutaj nocleg w takim hoteliku Zeleni Dwór. Właśnie zaczynamy urlop. Tutaj pierwszy przystaneczek, pierwsza noc. Lecimy na Chorwację. Najpierw Węgry, miejscowość Hévíz, ponad 200 km od Seneca, a później Chorwacja. Jest to pierwszy raz samochodem, ale myślę, że wszystko będzie ok. Bardzo się cieszymy. Mama ze Sylwią jeszcze się zbierają. Za godzinę gdzieś będziemy wyruszać. Proszę, pokażę jeszcze tak mniej więcej ten hotel. To jest hotel trzygwiazdkowy, bardzo czyściutko. Tutaj mamy restaurację, nasz samochodzik. Mam taki bagażnik. Padał deszcz, jak widać, ale on nie przemaka. Nic się nie dzieje. Że super sprawa, że mogę powiedzieć, teraz idę z pieskiem na spacer, że zapraszam serdecznie na kolejną przygodę. Tym razem trochę objazdówki, Słowacja, Węgry, no i finał we Chorwacji. Że trzymajcie się, będziemy dawać relacje z trasy. Jeszcze pokażę ten hotelik z innej perspektywy. Tutaj mamy drogę dojazdową, a tutaj już jest kolej. Tutaj jest transport kolejowy, że mam nadzieję, że dojazdem nie ma problemu. Przyjechaliśmy dopiero wieczorem. Jeżeli chodzi o miejscowość Senec, jest to takie miasteczko 35 km od stolicy Słowacji, Bratysławy.
Podobno są tutaj jakieś jeziora, można coś pozwiedzać w okolicy, ale tylko jesteśmy tutaj przejazdem, że nie mogę za dużo powiedzieć o tym miejscu. No teraz lecimy z Rufikiem na spacerek. Tutaj mamy, jak widać, blisko naszego hotelu dworzec kolejowy Senec. Że, jak powiedziałem wcześniej, z dojazdem nie ma problemu. Rufikowi się chyba też podoba. Zadowolony jest. My przejechaliśmy Słowację, pistolecik jest naszykowany, dolewamy do końca. No. 2185 forintów, 687 forintów litr benzyny. Nalałem 31,71, że jest pełny bak, teraz idziemy na kawę. Że czekajcie na mnie. No właśnie, zatankowaliśmy. Jesteśmy na stacji benzynowej 160 km do Hévíz na Węgrach. Teraz idziemy na kawę, skorzystać z toalety. Tutaj widać taki parking jest, stacja MOL. Wszystko powiem jakie Ceny benzyny są na Węgrzech. Właśnie dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy na Węgrzech. W miejscowości Hévíz. Tutaj jest nasz apartament. Alenso. Basenik jest, chodź pokaż basenik.
Jeżeli byśmy byli wyjezdną, no to wiadomo, ta opieka, ta pomoc.
Że super sprawa. Pokoje nam przygotowują, proszę Państwa. Jest bardzo ciepło, chyba 30 stopni, nie Sylwia?
Tak.
No, że naprawdę super. O, tutaj jest basenik, później sobie wejdziemy na basenik, leżaczki. Tak mniej więcej wygląda ten apartament. Gdzieś 2 km do centrum jest, nie? Hévíz. Że jesteśmy szczęśliwi, będziemy dalej trochę Hévíz. Na razie. No, idziemy teraz na miasto, jeszcze przyjechali znajomi z Mysłowic, Jacek i Dorota, że będzie wesoło. Zapoznanie było, że
Będzie wesoło i będzie się działo.
Tak, będzie się działo. Pokażę jeszcze ten domek. Raczej nie domek, no, pensjonat naprawdę się fajnie prezentuje. Później powiem ceny. Za jedną noc 70 euro myśmy płacili na 3 osoby, a pokój dwuosobowy 50 euro. To znaczy cena naprawdę jest bardzo dobra, jest jeszcze basen. No. Że zakwaterowanie będzie o godzinie 14. Wszyscy jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy szczęśliwie, jak wcześniej powiedziałem. Teraz idziemy do centrum Hévíz na jakiś posiłek może. Zobaczymy okolice. Na razie wrażenia naprawdę na bardzo duży plus. Pensjonat naprawdę wygląda, można powiedzieć, rewelacyjnie. Zobaczymy, jak będzie w środku. No właśnie, doszliśmy do takiego ronda. Miasteczko Hévíz. Można powiedzieć, że to jest kurort. Słynie ze słynnego jeziora Hévízi. Tu jest właśnie jezioro termalne. Że tutaj jest, to jest atrakcja dzięki temu jezioru, można powiedzieć, miasteczko zostało kurortem, że to jest atrakcja Węgier nie tylko. Jak widać, tutaj jest główna droga dojściowa. Na pewno jest dużo pensjonatów. Zobaczymy, co tam W centrum jest, trzeba jakiś zjeść posiłek. Temperatura dochodzi około 30 stopni, że jest bardzo ciepło. Że w Polsce też się rozcieplało. Ogólnie mówiąc, dzisiaj jest 7 czerwca, że fajnie, fajnie. To jest taka typowa wieża ciśnieniowa. No, Rufikowi jest ciepło, musiałem go na ręce wziąć. Naprawdę trzeba schłodzić go trochę wodą. Zaraz gdzieś idziemy usiąść sobie. Nieprawda, Ruficzek? No. Zaraz sobie usiądziemy do cienia. No. Teren jest górzysty, widać, że idzie się pod górę, w dół. Teraz idziemy na jakiś posiłek. Tutaj mamy ceny. Wszystko zobaczymy na miejscu. Restaurant Muskati. Muskati. No, dania wjechały. Kotlecik po cygańsku, słoninka, proszę bardzo. Bardzo dobre. Sylwia sobie wzięła ryż z piersią z kurczaka, tak? Czy coś takiego?
Po chińsku.
No. Koszt kotletu 3000, ile to? 3450, nie? Kotlet cygański. Mama ma to samo. Smacznego, mamo.
Dziękuję wzajemnie.
Smacznego dla was.
Są znajomi też jedzą. Że teraz czas na posiłek. Na Węgrzech. Że naprawdę polecam restaurant Muskati w Hévíz przy głównej drodze. Ceny naprawdę atrakcyjne. My płaciliśmy za wszystko ponad 100 zł, trzy dania. Że tutaj jeszcze mamy takie towarzystwo doborowe. Smacznego Państwu życzę. No, że naprawdę polecam. Bardzo fajnie, swojsko. Już wcześniej wspomniałem, Hévíz to jest taki kurort. Główną atrakcją jest właśnie to jezioro termalne. Dużo mamy lodziarni, restauracji, sklepików. Że jedzie pochodzić sobie. Sklepy z pamiątkami, ubrania. Tutaj mamy chyba główny plac Hévíz, rynek. Tam mi się wydaje. Blisko jest na to jezioro termalne, chyba tam w oddali. Tutaj mamy przejazd, że zaraz to wszystko Nagry parku. A, to jest park. Czyli bramki są, na pewno wjazd płatny. Tak to mniej więcej wygląda. Tu właśnie mamy mapę Hévíz, tu jest Hévíz. Jak widać, a tutaj mamy blisko Balaton. Wszystkie te miejscowości. Káslerkő, Balaton, Deris, że dużo osób tutaj jeździ i na wakacje, i na weekendy, że Węgry słyną z Balatonu. Jak widać, mamy duży parking, restauracje, sklepiki, pamiątki, że można sobie usiąść, napić się, schłodzić czy coś zjeść. Tutaj lato w pełni, jak widać. A posiłek był bardzo smaczny, można różnych jeszcze potraw węgierskich spróbować, bo będziemy jeszcze później po Chorwacji 2 dni na Węgrach. Że na razie można powiedzieć, że bardzo mi się tutaj podoba. Jeszcze tak krótko mówiąc, początek XIX wieku. Kurort zaczął się rozwijać. Miastu nadano miano uzdrowiska. Wszystko na to wpłynęło właśnie, wpłynęło jezioro termalne, którym się zainteresował bogaty biznesmen i to po prostu zaowocowało. Pobliska społeczność węgierska zaczęła otwierać restauracje, sklepiki i właśnie Hévíz stał się słynnym, można powiedzieć, uzdrowiskiem, kurortem. Naprawdę fajnie się tu chodzi, fantastycznie. Taka krótka historia, jest to młode miasto, ale naprawdę wrażenia są na duży plus. Podobno ten langos jest bardzo dobrą takim plackiem ze serem, trzeba spróbować. Palacita, hot dog. Jeszcze właśnie mogę pokazać ceny mniej więcej. Nie znam po węgiersku cen, ale 19 tysięcy obiad, 16 tysięcy. Najdroższe chyba są ryby. Że Dużo konfekcji.
És 4 darab hatos.
Właśnie idziemy w kierunku tego słynnego jeziora termalnego. Mamy taki główny deptak, ale bardzo fajnie, bo jest dużo drzew, jest dużo cienia, też restauracje różne. My idziemy w kierunku tego termalnego jeziora, że mogę powiedzieć, że bardzo tutaj jest klimatycznie i może tu kiedyś wrócę, ale jeszcze będziemy nad Balatonem, że te miejsca wszystkie pokażę. A teraz kierujemy się w stronę słynnego jeziora termalnego Hévíz. Właśnie mamy postać inwestora. Słynne jezioro. Ja na pewno nie będę wchodził, bo jest za krótki czas. Jesteśmy tutaj przejazdem. Tutaj mamy cały cennik. 4,5 tysiąca, 7,5 tysiąca dla senior, 60 yard 4000, to są zniżki. Tak, 7,5 tysiąca, czyli około 7, no można powiedzieć, ceny nie są najgorsze. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeśli na to jezioro termalne. Wszystko się prezentuje tutaj. Pokazałem ceny. 4000 funtów emeryci, 7000, 6-7 tysięcy dla starszych osób. Chyba są pakiety rodzinne, ale już się tym nie będę zajmował. Teraz idziemy tutaj. Wejść nie mogę, bo muszę kupić bilet, mi się to nie opłaca. Jeszcze pokażę. Tutaj te okolice jeziora, proszę zobaczyć, taki park jest. Później trochę więcej powiem na ten temat. Do parku można wejść. Hévíz, proszę bardzo.
Ptaszki sobie śpiewają, a my zagłębiamy się trochę dalej w park, wśród natury i przyrody. Spokój, cisza. Mamy takie różne mostki, rzeczka sobie płynie, przejścia, a my idziemy naokoło. Obejdziemy to jezioro, mam nadzieję, że dojdę tym. Właśnie tak wygląda jezioro termalne w Hévíz. Proszę. Widzę, że ludzie biorą kąpiel. Na pewno temperatura jest ciepło, na dworze jest ciepło. Jeszcze później powiem, jaka jest temperatura wody. Że w takim wychodzę z parku. Myślę, że 20 minut, żeby obejść całe jeziorko, wystarczy. Tutaj jest główna droga. Tutaj się wchodzi z drugiej strony. I tak właśnie wygląda to jezioro termalne. Proszę. Turyści sobie odpoczywają, pływają. Wszystko dla zdrowia. Świetna sprawa. Ja bym tu był jeden dzień dłużej, to na pewno bym skorzystał z tego jeziora, ale jutro wyruszamy w dalszą trasę. Ale naprawdę robi wrażenie coś innego. Wszystko jest z natury. Jeżeli chodzi o miejscowość Hévíz, status uzdrowiska uzyskało w 1911 roku i do dnia dzisiejszego jest odwiedzana przez turystów z całej Europy, nie tylko. Właśnie dzięki temu miejscu powstało takie bardzo atrakcyjne miejsce. Tutaj mamy cały plan wokół jeziora. Można sobie poleżakować, hotele, różne atrakcje, postoje, że naprawdę jest to bardzo fajnie rozwiązane. A tutaj, jak widać, mamy wejście z innej strony.
Że na pewno jeszcze będąc tu chłodniejsze dni, to wspaniała sprawa. Nawet w zimę to są po prostu źródła termalne. Feste Kurhaus. Proszę bardzo, jaki budynek klimatyczny. 1911 rok powstał kurort, ja powiedziałem wcześniej. Tutaj mamy bramki spa, że można zakupić bilet. Hotel Spa Hévíz. Jeszcze raz pokażę ceny. Tutaj mamy 7000, 4000 funtów dla młodzieży. To tak to wygląda. Że jest dużo zieleni, całe jeziorko można obejść 20 pół godziny, zależy jakim tempem. Tutaj mamy dużo parków, dużo zieleni, że naprawdę taki spacer to jest sama przyjemność. Jeżeli chodzi o temperaturę, w jeziorze termalnym nigdy nie schodzi poniżej 22 stopni, a dochodzi nawet do 33 stopni, że naprawdę czyste, naturalne spa i relaks, a głębokość nawet dosięga do 38 metrów, że bardzo głębokie miejsca są. Jeszcze raz pokażę na główne wejście. Jezioro termalne w Hévíz. Jak widać, typowy taki kurort. Mogę porównać do Kudowy Zdrój, chociaż inne położenie, jeszcze te termy, ale naprawdę można tu odpocząć. Jeszcze do tego jest duża ilość kuracjuszy, tak myślę. No tutaj jest wejście kolejne na termy. Piękna fontanna. Można się ochłodzić. I tym sposobem wychodzimy z malowniczego parku, gdzie się znajduje jezioro. Tutaj mamy takie fontanny, można się ochłodzić. Że w takich temperaturach coś dużo kwiatów, zieleni, że naprawdę te placyki są naprawdę urocze, mogę tyle powiedzieć.
I tu jest twórca. Ja pokazałem wcześniej. Kreator, można powiedzieć, powstania kurortu. Piękne obrazy mamy. Pokażę trochę wnętrza tego nowoczesnego pensjonatu. Tu mieszkamy w pokoju 32. Proszę bardzo, dziewczyny zadowolone. Tutaj mamy szafkę. Piesek się bawi. Proszę, jaki zadowolony. Na Węgrzech jesteś. Proszę, tutaj mamy sypialnię. Tu mama łóżeczko ma, podwójne klima. Łazieneczka, proszę, zapraszam serdecznie, jak czyściutko. Kabina, lustereczko. Że wszystko czysto. I dziewczyny, drogie panie, jak wam się podoba na Węgrzech?
Odpoczywamy.
Super, nie?
Super jest, super, tak, super jest.
No i tutaj mamy taki widoczek. I tu jest nasz samochód. No, teraz sobie odpoczywam przy kawce mrożonej. Sympatyczna obsługa, taka kafejka przy ulicy, chyba przy jej domu. Jutro Chorwacja. Jest bardzo ciepło. Będę się kierował w kierunku naszego pensjonatu, że jeszcze nie wszystko. Tutaj mamy jeszcze cennik. Coca-Cola pół litra 800 forint. Kawa 990, na te macchiato ja płaciłem 1200, bo miałem ze śmietaną i lodem. Espresso 590, że tak ceny się kształtują. No. A tak wyglądała ta kawiarenka, gdzie piłem kawę. Dolce Antique. Bardzo sympatycznie. W pensjonacie Alenso pokażę jeszcze pokoik. I trochę jak jestem na basenie. Zaraz na drugiej stronie pensjonatu Alenso, naszego pensjonatu, mamy cukiernię Cukrusza Konditerei. Zobaczymy, co tu za słodko. No, zakupiliśmy ciasteczka, bardzo sympatyczna pani, Węgry, niech żyją, Hungary. No, że dziękuję. Hello. No.
Że ciasteczka w cukierni zakupione sympatycznie. Że bardzo miła pani. A teraz idę na kwaterę. Zbliża się wieczór we Hévíz. Był to wspaniały dzień. Tu nasz jest pensjonat. Teraz skoczę sobie do baseniku. Rufik był na spacerze. Że mogę powiedzieć, że dzisiaj kończymy. Jutro Chorwacja. Gdzieś 550 kilometrów, około 600 kilometrów. Stacja Rogoznica, to jest środkowa Dalmacja. Że zapraszamy na kolejne odcinki. Dzisiaj w tym miejscu kończę odcinek z Węgier. Była pokazana trasa ze Słowacji na Węgry. Że trzymajcie się wszyscy, zapraszam na odcinki z Chorwacji. Cześć! I tak kończymy wieczór. Taki mały relaksik.
Sometimes you just gotta run and look behind you and say, "Everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not running with me." Listen, listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life won't chase it with you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself.